Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i rozwój osobisty z sercem. W tym roku przychodzę ostatni raz do Was. Przychodzę z ostatnim odcinkiem w 2021 roku i przychodzę oczywiście jak zawsze z potrzeby serca, z intencją podzielenia się kawałeczkiem bardzo wartościowej wiedzy, tak żebyście byli bardziej świadomi, żeby żyło Wam się lepiej, żebyście mogli coś ważnego przemyśleć, a być może dzięki temu i zmienić. Przychodzę z kontynuacją ostatniego odcinka na temat relacji, na temat budowania relacji, na temat emocjonalnego konta bankowego, które mam nadzieję uświadomiło Wam, jak ważne jest nie zapominać o drobnych rzeczach, które robimy na co dzień, jak ważna jest ta codzienna wpłata, te drobne nasze gesty, słowa, dobre uczynki, które kierujemy, choćby najmniejsze, które kierujemy w swoją stronę. A jak mocno nie uświadamiamy sobie, że te drobne rzeczy, zgryźliwości, fochy, złośliwości, niefajne słowa, które często się zdarzają, stają się wypłatą. Jeżeli tych wypłat jest więcej niż wpłat, no to po prostu bankrutujemy w tej relacji, tak? To tytułem krótkiego przypomnienia. Natomiast dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć też krótko o konflikcie. Bardzo często w życiu znajdujemy się w sytuacjach konfliktowych i bardzo często właśnie w relacjach te sytuacje konfliktowe sprawiają, że tam się dokonuje dużo wypłat. I tam zadziewa się coś, co nas jeszcze bardziej od siebie oddala. A ja bym chciała dzisiaj troszeczkę słowo konflikt odczarować. Chciałabym pokazać Wam, że konflikt wcale nie musi być niczym złym i chciałabym Wam pokazać, jak konflikt może stać się wpłatą na nasze bankowe konta emocji zamiast wypłatą. Słuchajcie, czym jest w ogóle konflikt? Konflikt z punktu widzenia nauki, z punktu widzenia dokładnie socjopsychologii jest tym, jeżeli dążenia, potrzeby, cele jednej osoby uniemożliwiają realizację dążeń, potrzeb, celów drugiej osoby, tak? I wtedy stajemy się w sytuacji konfliktowej. I jeżeli coś takiego się zdarzy, to bardzo często nawykowo i automatycznie reagujemy od razu nerwowo, agresywnie lub unikowo, zależy kto jaką ma skłonność, i reagujemy z automatu z dużym napięciem i z dużym lękiem i obawą. Bo konflikt kojarzy nam się z kłótnią, kojarzy nam się z bólem, cierpieniem, z czymś nieprzyjemnym. Natomiast, kochani, konflikt nie musi być niczym złym. Konflikt można upodobnić na przykład do noża, tak? Nóż nie jest ani niczym dobrym, ani niczym złym. Wszystko zależy od tego, do czego go użyjemy. Czy użyjemy go do krojenia chleba, czy do zabicia kogoś innego, tak? I tak samo jest z konfliktem. Wszystko zależy, w jaki sposób go rozwiążemy. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób podejdziemy do sytuacji konfliktowej. To, że potrzeby, dążenia, cele, wartości dwóch osób są różne, jest czymś całkowicie naturalnym. I tu jeszcze raz podkreślam, żebyśmy otwierali się na tą inność, byśmy byli bardziej tolerancyjni, żebyśmy mieli świadomość, że to, co my myślimy, to, co my uważamy, to nie jest jedyna słuszna prawda. I czasem te potrzeby, dążenia, cele, wartości drugiej strony, ponieważ są inne, to nie znaczy, że to jest coś złego, tylko po prostu ma inne wartości, cele czy potrzeby i to jest też w porządku. I tutaj, słuchajcie, zależy wszystko od rozwiązania tego konfliktu. Bardzo ważne są dwa elementy konfliktu. To jest nasze stanowisko, czyli to, czego chcę, czego ja dążę, co ja uważam, jaki jest mój cel, jaka jest moja potrzeba. I jeżeli zostajemy tylko na poziomie stanowiska, czyli czego ja chcę, czego chce druga osoba i nie zaczniemy rozmawiać o niczym więcej, to bardzo trudno nam będzie w pozytywny sposób rozwiązać ten konflikt. Natomiast jeżeli przechodzimy do drugiej części konfliktu, czyli do intencji, czyli do tego nie tylko czego ja chcę, ale dlaczego ja tego chcę, jaki jest mój powód, co jest dla mnie ważne, dlaczego ja tak bardzo, tak uważam, tego potrzebuję, o to proszę. Jeżeli przechodzimy do tego drugiego poziomu, poprzez rozmowę oczywiście, poprzez otwartość, poprzez komunikację, wtedy możemy rozwiązać konflikt w sposób pozytywny. Kochani, bardzo Was zachęcam, żebyście w sytuacji konfliktowej nie reagowali napięciem, stresem, kłótnią, tylko z większą otwartością zechcieli na siebie spojrzeć i usiąść do rozmowy. I to jest klucz. Rozmowa, powiedzenie o swoich interesach, czyli czego ja chcę, czego chce druga osoba, usłyszenie się nawzajem, bo bardzo często się nie słyszymy. O empatycznej komunikacji, empatycznym słuchaniu też mówiłam kiedyś, ale żebyśmy też posłuchali swojego dlaczego.
W ogóle, żebyśmy uświadomili sobie swoje dlaczego, dlaczego ja tego chcę, dlaczego ja się przy tym upieram, dlaczego to jest dla mnie takie ważne. A potem słoneczko mi zaczęło świecić. A potem, żebyśmy wysłuchali tego dlaczego drugiej osoby. I to, jeżeli już wejdziemy na ten etap rozmowy i słuchania, mówienia o swoim czego chcę, mówienia, nie krzyczenia, a potem mówienia sobie i uświadamiania swoich intencji, swojego dlaczego nawzajem, to naprawdę już jesteśmy w domu. Wtedy wystarczy kreatywność i poszukiwanie rozwiązań. Poszukiwanie rozwiązań takich, które satysfakcjonują obie strony tak samo. Ani walka, ani unikanie, ani ten lubiany przez nas kompromis, gdzie często musimy zrezygnować z połowy siebie, nie jest dobry w rozwiązaniach konfliktu. Poszukujmy rozwiązania wygrany, wygrany. Słuchajmy się nawzajem, rozmawiajmy i szukajmy rozwiązań, gdzie będziemy zadowoleni tak samo po obu stronach. Ja wiem, że teoria teorią, życie życiem, nie zawsze to jest możliwe. Nieraz wybierzemy rzeczywiście ten kompromis, gdzie z czegoś tam musimy zrezygnować, ale robimy to bardziej świadomie. I słuchajcie, naprawdę, jeżeli siadamy do rozmowy, otwieramy się na swoje dlaczego, to rozwiązania, gdzie obie strony są zadowolone i są wygranymi, naprawdę są o wiele częściej możliwe. Konflikt wcale nie jest czymś złym sam w sobie. To sposób rozwiązywania konfliktu i sposób, w jaki do niego podchodzimy, jest czymś, co może zrobić z niego czymś złym. Zachęcam Was, żeby w tym nowym roku mieć jak najmniej oczywiście sytuacji konfliktowych, tego Wam życzę, ale wiadomo, że takie się zdarzają, bo przecież jesteśmy różni i inni. Dlatego zachęcam Was, żebyście w tej sytuacji konfliktowej, gdzie Wasze zdania, Wasze cele, Wasze potrzeby są zupełnie różne, żebyście nie reagowali złością, kłótnią, bo wtedy rozwiązanie wygrany, wygrane jest prawie niemożliwe, ale żebyście reagowali z większym spokojem, uważnością, otwartością na rozmowę, bo tu jest klucz, i szukanie rozwiązań wygrany, wygrany. I wtedy taki konflikt, gdzie poprzez rozmowę i otwartość na siebie doprowadzicie go do momentu, kiedy go po prostu rozwiązujecie w spokojny sposób, staje się właśnie wpłatą i jest czymś, co jeszcze bardziej zacieśnia więzi i zbliża i buduje relacje. Konflikt nie musi być niczym złym. Wiem, że w życiu czasem tak bywa, ale o wiele częściej można rozwiązać ten konflikt w sposób spokojny i w sposób pozytywny, niż Wam się wydaje. Zachęcam Was do świadomego rozwiązywania konfliktów. Oczywiście w nowym roku 2022 życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Życzę Wam jak najmniej tych sytuacji konfliktowej, ale też umiejętności, świadomości, żeby te sytuacje konfliktowe rozwiązywać lepiej i bardziej pozytywnie. Życzę Wam wszystkiego tego, czego pragniecie, czego sami wymarzycie, ale życzę Wam przede wszystkim ja, jako tu osoba, która przychodzi się dzielić tą wiedzą z zakresu rozwoju osobistego, życzę Wam tego rozwoju, życzę Wam świadomości, życzę Wam życia w zgodzie ze sobą, życzę Wam wiary w siebie i życzę Wam, żebyście o siebie dbali, żebyście poczuli się kimś szczęśliwym i kimś wyjątkowym, bo ja wiem, że tacy wszyscy jesteście. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w nowym 2020 roku. Zapraszam Was do subskrypcji i do komentowania moich filmików, bo to mi bardzo pomoże. Do zobaczenia.